Mieszkam z babcią i prawda, uważam, że wszyscy komiksiarze są niedojrzali, oprócz mnie. <laughs> To znaczy tak, próbuję to rozpowszechnić w prasie, prawda, ale jeszcze się nie udaje, że... To znaczy tak naprawdę z autopsji <laughs> znam poniekąd, znam mojego dziadka i dziadek jest bardzo fajny, jest mniejszy od babci, ale więcej pali. Znaczy, w sensie, czy czytasz moje prywatne wiadomości?
Więc bycie moderatorem na gildii jest bardzo chujowym zajęciem, bo między innymi muszę czytać wszystkie...
Ej, zdegradują cię, kwaku.
Słuchaj, muszę czytać wszystkie prywatne wiadomości Jacka Świdzińskiego tutaj obecnego, czy on przypadkiem nic tam nie robi złego.
No właśnie. To... Ale ja zawsze piszę coś do ciebie w moich prywatnych wiadomościach.
Tak, na przykład. No i cóż, no mam swoje przeżycia z Gravesem, no ale już nie będę się wypowiadał, bo to jest mój przełożony.
Na rzecz tego tam Frankensteina czy
Rycerz Janek to jest taki rycerz.
No wiesz, oni uparci.
Głośniej!
On jest rycerz Janek, on jest rycerzem, ma na
No właśnie.
Bo ja mam taką listę.
imię Janek.
Mam wszystkie napisane, kiedy miały być premiery,
Jest bardzo duży, ma miecz, który wcale nie jest symbolem fallicznym.
Ile będzie kosztował rycerz Janek w Kulturze Gniewu?
marcu miał być odmieniec. Teraz.
Odmieniec już miał być chyba na jesień.
Poprzedni marcu.
Obstawiam 35 zł.
Nie wiem, o czym ten człowiek mówi. Nie mam pojęcia, ja go nie znam.
Nie, no on teraz na chwilę do Amerykanów, oni tam mają konkretne terminy.
Ja nie wiem w ogóle, czemu się tutaj znalazłem.